Nazywam się Martin Brzeziński. Trenuję kajakarstwo od dziesięciu lat z mniejszymi i większymi sukcesami. Jestem studentem Kujawsko-Pomorskiej Szkoły Wyższej w Bydgoszczy, kierunek prawo. Aktualnie jestem na czwartym roku. Jestem wielokrotnym medalistą Mistrzostw Polski, finalistą Mistrzostw Europy i Świata. Mój najlepszy wynik to brązowy medal Mistrzostw Świata Juniorów.
Zabiorą nas pewnie, ale skromnie i mocno. Miej swój cel, aby wyjść na prostą.
Zachęcam wszystkich do trenowania kajakarstwa. Jest z tego dużo zabawy, frajdy. Można poznać wielu ciekawych ludzi, zwiedzić fajne miejsca.
Setką, jak El Costello, brać świat na serio. Mieć tą jedną, latać z nią do Lejro. Tak jak ciebie, trudno mnie ostudzić. Tak jak ty, ja też mam wiarę w ludzi.
Mamy teraz wspaniałe warunki do trenowania, nową przystań, która powstała kilka lat temu.
To jest dzień, kiedy czuję, że wygrywam.
Wcześniej nie było tu najlepszych warunków do trenowania, ale zostały najtwardsze jednostki. Teraz wiele młodzieży przychodzi i o wiele, w o wiele lepszych warunkach może przygotowywać się do, do najważniejszych imprez. Mamy wspaniałe zaplecze trenerskie, zawodnicze, duży, dużo dobrego, nowoczesnego sprzętu.
Fabryka snów, wiara czyni cuda, ale nie karmi. Jak twój brat, nie chcesz lecieć do Irlandii. Ławka, kilka handli, praca charakterem. Zejdź na ziemię!
Zanim nastąpiły te lepsze lata, większe sukcesy, musiało minąć kilka sezonów, aby do tego dojść, ciężkiej pracy, wyrzeczeń, poświęceń.
Oni odpadną jak pierwsze liście. Jedna krew, jeden cel, krzyk, zostać mistrzem. Głowa do góry, wyżej trzymaj fason. Predyspozycje, siła, szansa na to, aby duma.
Nie zawsze było łatwo, ale yy, ciężka praca, zaufanie do trenera, do tego, co się robi, zaowocowało tym, że teraz możemy ścigać się na najwyższym poziomie.
Ej, to jest dzień, kiedy czuję, że wygrywam i że spełnia się ten jeden sen.
Również po, po zakończeniu juniora przyszły ciężkie lata, trzy, trzy, cztery sezony, zanim, zanim odbudowałem formę i teraz dopiero tak naprawdę zaczynam się ścigać na najwyższym poziomie. Najważniejsze to się nie poddawać, cały czas mieć w głowie ustalony ten cel, który chcemy osiągnąć, zaufać trenerowi, nie popełniać jakichś głupich błędów po drodze.